W ubiegły weekend w naszym mieście doszło do zanieczyszczenia rzeki Wyżnica. Ustalono, że wyciek pochodzi z zakładu produkcyjnego Okręgowej Spółdzielni Mleczarskiej Opole Lubelskie, oddział w Kraśniku. Po pobraniu próbek przez stację sanitarno-epidemiologiczną przeprowadzane są badania, czy substancja była szkodliwa dla rzeki i organizmów w niej żyjących.
W dniu trzynastego marca obywatel Kraśnika zauważył, że rzeką płynie dziwna substancja. Ustalono, że źródło wycieku pochodzi z zakładu produkcyjnego w Kraśniku Okręgowej Spółdzielni Mleczarskiej. Na miejsce zdarzenia pojechali także pracownicy Straży Pożarnej i stacji sanitarno-epidemiologicznej. Wyciek został także udokumentowany przez Wojewódzki Inspektorat Ochrony Środowiska. Czy zakład produkcyjny stanowi realne zagrożenie dla rzeki?
W związku z tym y, posiada własną oczyszczalnię ścieków, która co prawda gwarantuje, że te rzeczy, które dostają się do rzeki, posiadają odpowiedni standard. Nawet y, niektórzy twierdzą, że woda w rzece po ominięciu tejże oczyszczalni jest y, nawet czyściejsza niż przed nią, no bo dostaje się do niej duża ilość wody no, stosunkowo czystej. Y, ale, ale zdarzają się też sytuacje takie, że no, jak gdyby pewne partie nie do końca oczyszczone, czy, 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 czy wręcz nieoczyszczone, dostają się do rzeki.
Dbałość o czystość rzeki wiąże się również z troską o dobro Kraśnickiego Zalewu, który jest atrakcją i dużym atutem naszego miasta.
Żadna firma nie może bezkarnie zanieczyszczać wody. W ubiegłą sobotę doszło do sytuacji takiej, że z mleczarni wyciekły nieczystości do rzeki. Nie jesteśmy jeszcze stuprocentowo pewni, czy było to zanieczyszczenie. Czekamy na wyniki badań, ale jeśli badania potwierdzą to, że było to zanieczyszczenie rzeki, będziemy stosowali wszelkie środki, łącznie z doniesieniem na prokuraturę, bo wszyscy musimy dbać o środowisko, a szczególnie o rzekę, która wpływa do zalewu i stanowi później o czystości naszego zbiornika.
Pracownicy oczyszczalni zapewniają, że takie zdarzenie miało miejsce pierwszy raz, a sytuacja jest już opanowana.
To miało pierwszy raz miejsce w tej karierze istnienia oczyszczalni, działalności. Nigdy takie coś nie, nie zdarzyło się nam. Zaistniała sytuacja, miała miejsce z między siedemnastą a piątą rano. Dokładnie też nie wiemy, bo w tym czasie nie ma pracownika na oczyszczalni. Nie wiemy, ile tego osadu poszło, jak dużo, w której godzinie to się stało. Możemy się tylko domyślać. Ilości też nie znamy. A stało się to za przyczyną pompy, która się zapowietrzyła. No i
Według władz zakładu produkcyjnego substancja nie stanowiła zagrożenia dla czystości rzeki I organizmów w niej żyjących.
Substancja tej ilości, ten przypadek nie był szkodliwy dla środowiska wodnego i związanego z otoczeniem rzeki, dlatego że to było czyste życie biologiczne, które oczyszcza wodę. Oczyszczalnia pracuje na zasadzie biologicznej, a więc żadnej chemii, żadnych innych środków się nie używa i do środowiska wodnego nie przedostały się żadne inne środki oprócz życia biologicznego, które oczyszcza ścieki.
Po pobraniu próbek nadal trwa analizowanie, czy rzeczywiście substancja była nieszkodliwa. Zanieczyszczenia rzeki w naszym regionie stały się zjawiskiem dość powszechnym.
Jeżeli chodzi o zgłoszenia zanieczyszczenia rzeki, są one częste, z tym, że skala ich jest bardzo różna, od małych oczek oleju po duże plamy niezidentyfikowanych substancji.
Dbanie o czystość rzeki jest interesem wszystkich mieszkańców i zakładów pracy.